Historia Wydziału Leśnego rozpoczyna się końcem dziewiętnastego wieku, gdy na ówczesnym Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu Jagiellońskiego powstało Studium Rolnicze. To właśnie tam rozpoczęto systematyczne badania i wykłady z zakresu nauk leśnych. Kamieniem milowym było utworzenie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Katedry Leśnictwa. Jej organizatorem, kierownikiem i zarazem autorytetem naukowym był profesor Stanisław Sokołowski. Powiększająca się liczba katedr i zakładów doprowadziła na początku dwudziestego wieku do pewnych trudności w sprawnym zarządzaniu bardzo dużym wydziałem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na mocy rozporządzenia Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego wyodrębniono z Wydziału Filozoficznego jedenaście katedr i zakładów Studium Rolniczego, a następnie włączono je piętnastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku do nowo utworzonego Wydziału Rolniczego. Pracownicy studium, łącznie czterdzieści dwie osoby, przeszli na nowy wydział. Słuchaczy Studium Rolniczego, wpisanych na Wydział Filozoficzny, immatrykulowano ponownie na Wydziale Rolniczym. Członkowie dawnej Komisji Rolniczej Wydziału Filozoficznego przeszli do Rady Nowego Wydziału, a pierwszym dziekanem na rok akademicki tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego został dotychczasowy dyrektor studium profesor Stefan Surzycki. Pełna nazwa nowego wydziału brzmiała Wydział Rolniczy Uniwersytetu Jagiellońskiego. W roku akademickim tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym czterdziestym siódmym w związku z uruchomieniem sekcji leśnej przekształcono Wydział Rolniczy na Wydział Rolniczo-Leśny Facultas Rerum Rusticarum et Forestalium Universitatis Jagiellonicae Cracoviensis. Posiadał on dwie sekcje: rolniczą i leśną. Wiodącą postacią na polu naukowym, organizacyjnym i dydaktycznym był profesor Dezydery Szymkiewicz. Ten znakomity botanik i leśnik jest autorem prac z zakresu ogólnej i eksperymentalnej ekologii roślin, fitogeografii, klimatologii roślin i biometrii. Sekcja leśna została z kolei w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku przekształcona w samodzielny Wydział Leśny. Na Wydziale Rolniczo-Leśnym, a następnie Leśnym Uniwersytetu Jagiellońskiego znalazło miejsce pracy wielu byłych pracowników Wydziału Rolniczo-Lasowego Politechniki Lwowskiej, którzy w wyniku działań wojennych, opuszczając Lwów, znaleźli schronienie w Krakowie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku rozwój najmłodszego Wydziału Uniwersytetu Jagiellońskiego został jednak przerwany.
Ministerstwo nie zezwoliło na przeprowadzenie wpisów na pierwszy rok studiów. Kontynuowano jedynie studia na starszych latach. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, jako rezultat przeprowadzonej w Polsce reorganizacji szkolnictwa wyższego, z Wydziałów Rolniczego i Leśnego Uniwersytetu Jagiellońskiego utworzono Wyższą Szkołę Rolniczą w Krakowie. Wydział Leśny po jednym roku działania w strukturze Wyższej Szkoły Rolniczej został rozwiązany pierwszego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. W czasie jego dziewięcioletniej historii wykształcono około ośmiuset absolwentów. pięćdziesiąt osiem procent ze stopniem magistra, czterdzieści dwa procent ze stopniem zawodowym inżyniera, a pracownicy mogli się poszczycić wieloma cennymi pracami naukowymi. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku podjęto starania o reaktywację Wydziału Leśnego w Wyższej Szkole Rolniczej w Krakowie. Dzięki staraniom profesora Tadeusza Gieruszyńskiego oraz silnemu wsparciu Polskiego Towarzystwa Leśnego, Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Leśnictwa i Drzewnictwa, jak również przychylności ze strony ówczesnego rektora uczelni profesora Tadeusza Ruebenbauera, Wydział Leśny z rokiem akademickim tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt cztery zaczął funkcjonować na nowo i działa nieprzerwanie do dziś. Patrząc historycznie, pierwsi leśnicy kształcili się w budynku przy ulicy Grodzkiej, gdzie mieściło się studium rolnicze. Następna lokalizacja to ulica Świętego Marka, gdzie do końca lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku mieścił się Wydział Leśny. Dopiero pod koniec lat siedemdziesiątych siedzibę wydziału przeniesiono do obecnej lokalizacji przy Alei dwudziestego dziewiątego listopada. Tu początkowo studenci pobierali nauki w tak zwanych barakach i w dworku Janczewskiego. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku rozpoczęła się budowa nowego budynku. W pierwszej kolejności została oddana część wysoka, a w kolejnych latach część niska. Na przestrzeni czterdziestu lat budynek wielokrotnie modernizowano. Dziś jest nowoczesną przestrzenią dydaktyczno-badawczą. Pierwszym dziekanem Wydziału Leśnego był profesor Tadeusz Gieruszyński. W całej historii wydziału było czternastu dziekanów. Przez cały okres funkcjonowania z wydziałem związanych było wielu pracowników, naukowców, dydaktyków, pracowników technicznych oraz tysiące studentów, tworząc wyjątkową leśną społeczność akademicką. Na Wydziale Leśnym przez lata, tak jak w lesie, następowała przemiana pokoleń. Wielu studentów przemieniło się z czasem w wykładowców. Dla wielu z nich studiowanie leśnictwa to niezapomniane chwile, zarówno podczas zajęć stacjonarnych w Krakowie, jak również w terenie. Główną lokalizacją ćwiczeń terenowych był utworzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku Leśny Zakład Doświadczalny w Krynicy. Przez lata była to również urokliwie położona legendarna Wojkowa, szkółka na Kopciowej i piękne lasy Beskidu Sadeckiego. Korzystano również z lasów wokół Krakowa i położonych na terenie Małopolski parków narodowych i krajobrazowych. Dziś również wiele zajęć odbywa się w terenie.
Witam Was na Wydziale Leśnym Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie i zapraszam do odwiedzenia kilku ciekawych miejsc związanych ze studiowaniem leśnictwa. Dzięki takim ekspozycjom studenci poznają skały i minerały, bardzo ważne w petrografii i mineralogii, które stanowią część gleboznawstwa. Znajdujemy się w unikalnym w skali Polski Muzeum Gleb.
W naszym muzeum, oprócz zajęć ze studentami naszego wydziału, prowadzimy zajęcia też dla studentów innych wydziałów naszej uczelni, ale również z innych uczelni krakowskich, ale przede wszystkim zajęcia też dla uczniów szkół podstawowych, a nawet przedszkoli, jak również studentów trzeciego wieku.
Wydział posiada bardzo bogate zbiory owadów, a dostęp bezpośredni studentów w trakcie ćwiczeń kameralnych jest możliwy również dzięki takim ekspozycjom. Znajdujemy się w pracowni entomologii leśnej, czyli działu zajmującego się owadami, niezwykle ważnymi organizmami w ekosystemie leśnym.
Nasi studenci mają możliwość pogłębić swoją wiedzę na temat rozpoznawania gatunków roślin, korzystając ze specjalnie przygotowanych gablot dydaktycznych. Każda z nich, poza opisanymi i oznaczonymi okazami zielnikowymi, ma także Q R kod, który w łatwy i prosty sposób umożliwia pogłębienie wiedzy teoretycznej na temat danego gatunku.
Drewno jest najbardziej ekologicznym, niezastępowalnym i w pełni odnawialnym surowcem. W tej pracowni studenci rozpoznają próbki drewna, zarówno pod mikroskopem, jak i na podstawie klocków. Wykonujemy badania fizycznych, mechanicznych właściwości drewna.
Współczesne leśnictwo wykorzystuje dane satelitarne oraz sztuczną inteligencję do analizowania tych danych. Wykorzystujemy to w, różnych, w różnego typu badaniach, między innymi na przykład im, y, wykorzystując wyniki projektu, w którym miałem okazję uczestniczyć, projektu, który był prowadzony na zlecenie NASA do analizy mozaiki przestrzennej w skali globalnej.
Gospodarka łowiecka jest bardzo ważną częścią kształcenia leśników.
W trakcie kształcenia studentów, oprócz przedmiotów typo, typowo łowieckich, czyli gospodarka łowiecka, kształtujemy też studentów w ramach ekologii populacjami zwierząt, aby racjonalnie zarządzali populacjami zwierząt. Do tego celu wykorzystujemy bogate zbiory, które służą ubarwieniu zajęć.
Znajdujemy się w laboratorium, które jest przynależne do Katedry Ekologii i Hodowli Lasu. I w tym momencie możemy sobie obserwować w trakcie analizę pierwiastkową na urządzeniu I C P O S. Dzięki takim urządzeniom możemy poznać skład chemiczny roślin, gleb, wody, wszystkich elementów ekosystemu.
W naszej jednostce mamy do dyspozycji jeden z najnowocześniejszych na świecie mikroskopów stereoskopowych japońskiej marki Keyence. Sprzęt ten umożliwia obserwację bardzo niewielkich obiektów, włosków, mikroreceptorów na ciele na przykład tak niewielkich owadów jak korniki. Mamy tutaj przed sobą kornika drukarza i dzięki możliwości tego sprzętu możemy przekonać się, że na tym niewielkim owadzie tętni dzikie życie w postaci między innymi tych pasażerów na gapę, czyli szeregu roztoczy, które wykorzystują kornika jako źródło, w jakiś sposób lokomocji do przenoszenia się na bardzo duże dystanse.
Na Wydziale Leśnym ważną częścią działalności oprócz nauki jest dydaktyka, dlatego od wielu lat nie tylko kształcimy studentów na kierunku leśnictwo, ale też edukujemy społeczeństwo. Do naszej pracowni edukacji przyrodniczo-leśnej przychodzą przedszkolaki, uczniowie, seniorzy. Jako wydział czynnie włączamy się też w różne działania edukacyjne. Od lat współtworzymy Małopolską Noc Naukowców, Festiwal Nauki. Aby myśleć o przyszłości polskiego leśnictwa, rozwijamy tą dydaktykę, tworząc też nowe kierunki studiów. Od października dwa tysiące dwudziestego czwartego na naszym wydziale otwieramy kierunek Ochrona bioróżnorodności, studia licencjackie, zatem zupełnie nowa jakość edukacji.
Obok wydziału znajdziecie bardzo ciekawe egzemplarze dendroflory. Tutaj mamutowce olbrzymie, dożywające do dwóch tysięcy lat. Te mają zaledwie czterdzieści.
Na naszym kampusie wokół wydziału trawniki nie są koszone tak intensywnie. Pozostawiamy je dla zapylaczy.
Katedra Bioróżnorodności Leśnej powstała z połączenia dwóch dawnych jednostek. Jedną z nich była Katedra Botaniki Leśnej i Ochrony Przyrody, założona kiedyś przez profesora Stefana Myczkowskiego, później przechodząca zmienne koleje losu. Drugą była katedra, Katedra Zoologii Leśnej i Łowiectwa. Teraz wspólnie tworzymy Katedrę Bioróżnorodności Leśnej i zajmujemy się faktycznie zarówno roślinami, jak i zwierzętami, ale przede wszystkim interakcjami między tymi dwoma grupami. Projekty badawcze, które realizujemy, w dużej mierze obecnie Poświęcone są właśnie tym interakcjom, na przykład wpływowi roślinożerców na naturalne odnawianie lasu, czy też wpływowi gatunków ptaków na różnorodność związaną z miejscami ich gniazdowania. W naszej katedrze prowadzone są studia podyplomowe z zakresu ochrony przyrody. To jest, mają bardzo daleką, długą tradycję i wywodzą się jeszcze od profesora Stefana Myczkowskiego oraz studia podyplomowe z zakresu edukacji przyrodniczej, które są nieco młodsze, ale też cieszą się ogromną popularnością i w dużej mierze stanowią teraz o, o marce naszej katedry.
Katedra Ekologii i Hodowli Lasu zajmuje się badaniami zarówno gleb, jak i drzewostanów, obiegu pierwiastków w ekosystemach leśnych. Zajmujemy się również badaniem, który jest pochodną badań, które były realizowane w czterech jednostkach, czyli w dawnej Katedrze Gleboznawstwa Leśnego, dawnej Katedrze Nasiennictwa, Szkółkarstwa, Selekcji Drzew Leśnych, dawnej Katedrze Ekologii i Rekultywacji oraz Katedrze Szczegółowej Hodowli Lasu. Czyli w zasadzie w katedrze, którą ja kieruję, zajmujemy się ekosystemami leśnymi. Począwszy od gleby, przez analizę wód, analizę drzewostanu, wzrostu tego drzewostanu, uwarunkowań wzrostu drzewostanu, jak też odnośnie relacji pomiędzy poszczególnymi czynnikami środowiskowymi a parametrami chociażby fizykochemicznymi wód.
Katedra Inżynierii Ekologicznej i Hydrologii Leśnej jest najmłodszą jednostką na Wydziale Leśnym, powstałą zaledwie dwa lata temu, ale powstałą na bazie zespołów, części zespołu Katedry Ekologii Lasu, związanej głównie z rekultywacją i badaniami ekosystemowymi, geochemią, i w znacznej części zespołu związanego z dawną Katedrą Inżynierii Leśnej. Katedra Inżynierii Ekologicznej i Hydrologii Leśnej nawiązuje do takiego trendu inżynierii ekologicznej, który bardzo dynamicznie w ostatnich latach się rozwijał. Inżynieria ekologiczna w bardzo dużym skrócie można ująć te zagadnienia w postaci badań dynamiki ekosystemów odtwarzanych i rekonstruowanych, ingerencji inżynierskiej i skutków tej ingerencji i metod łagodzenia tej ingerencji w ekosystemach leśnych, obudową biotechniczną w budownictwie ziemnowodnym i zagadnieniami związanymi z geochemią, przepływem materii, energii. Nawet ostatnio tworzone, już niebawem uruchamiane studia podyplomowe będą związane z gospodarką leśną i gospodarką wodą w ekosystemach leśnych. Są to studia unikalne, jedyne w Polsce. Współpracujemy w ramach tych studiów z ośrodkami naukowymi, z Poznańskim, z I B L-em, z S G G W i z instytucjami związanymi z gospodarką wodną, a przede wszystkim z biurami urządzania lasu.
Katedra Ochrony Ekosystemów Leśnych jest jednostką organizacyjną Wydziału Leśnego Uniwersytetu Rolniczego imienia Hugona Kołłątaja w Krakowie. W katedrze pracuje dziewiętnastu pracowników. Profil badawczy naszej katedry skupia się wokół pięciu obszarów. Oferta dydaktyczna naszej katedry jest bardzo bogata. Nasi pracownicy prowadzą zajęcia ze studentami na ponad dwudziestu przedmiotach, zarówno na studiach pierwszego stopnia, jak i na studiach drugiego stopnia. Zajęcia są prowadzone w języku angielskim, jak i w języku polskim. Takimi przykładowymi przedmiotami, które, które są prowadzone w naszej katedrze, to jest chemia, to jest fizjologia drzew, fitopatologia leśna, entomologia leśna czy ochrona lasu.
Profil naukowy, badawczo-rozwojowy oraz dydaktyczny Katedry Użytkowania Lasu, Inżynierii i Techniki Leśnej obejmuje dwa podstawowe zagadnienia, czyli użytkowanie lasu i drewna oraz technikę leśną. Nasi pracownicy posiadają kilkadziesiąt patentów i krajowych, i międzynarodowych z tego zakresu, no i kilkanaście kolejnych zgłoszeń patentowych oczekuje w urzędach na przyznanie ewentualnych praw.
Jestem kierownikiem Katedry Zarządzania Zasobami Leśnymi. Główne obszary, którymi się zajmujemy, to urządzanie lasu, produkcyjność lasu, geomatyka, geoinformatyka. Jeżeli chodzi o badania katedry, to dotyczą one głównie najważniejszych obecnie zagadnień z zakresu leśnictwa, takich jak zarządzanie lasami w zmieniających się warunkach klimatycznych i społeczno-gospodarczych. Obecnie realizujemy aż siedem projektów, w tym dwa międzynarodowe, które dotyczą właśnie tej tematyki. Większość naszych wyników badań jest wdrażana w praktyce. Opracowujemy między innymi modele wzrostu drzewostanów, które zostaną wdrożone w systemie informatycznym Lasów Państwowych. Jednocześnie pracujemy nad opracowaniem map ryzyka zamierania drzewostanów związanego z suszą i generalnie ze zmianami klimatu.
Koło Naukowe Leśników to przede wszystkim studenci, którzy chcą zrobić coś więcej. Dla nas studia to nie tylko ćwiczenia, wykłady, czy a potem sesja. Chcemy dowiedzieć się czegoś więcej, czego nie ma na, na zajęciach. W ramach koła działa aż piętnaście sekcji, między innymi sekcja bioróżnorodności, użytkowania lasu, edukacji leśnej, geomatyki, fitopatologii i mykologii, czy też sekcja ornitologiczna.
Jako samorząd studentów stanowimy integralną część Wydziału Leśnego. Jesteśmy odpowiedzialni za reprezentowanie ogółu studentów leśnictwa Szkoły Krakowskiej, tak przed władzami wydziału, jak i władzami uczelni. To rozwój społeczności akademickiej, wspieranie inicjatyw studenckich, promocja leśnictwa i edukacji w szerokim tego słowa znaczeniu.
Na pierwszej linii w kontakcie studenta z uczelnią jest dziekanat, już w zasadzie na etapie rekrutacji. Dziekanat jako swoisty front office uczelni. Stąd dbałość o jakość świadczonych usług edukacyjnych, w tym o pracę dziekanatu i jakość obsługi studenta, jest dla nas bardzo ważna. Dziekanat jest jednostką pomocniczą, ale bardzo często pełni rolę centrum wydziałowego życia. No, można dodać, że w przypadku osób, dla których kariera uczelniana, ścieżka kariery uczelnianej jest niestandardowa, no, dziekanat jest swoistym punktem ratunkowym. W okresie siedemdziesięciu pięciu lat funkcjonowania Wydziału Leśnego studia ukończyło około dziewięć tysięcy absolwentów studiów jednolitych magisterskich, pierwszego, drugiego stopnia, studiów stacjonarnych i niestacjonarnych. Nadanych zostało około dwustu sześćdziesięciu ośmiu stopni doktora, osiemdziesięciu stopni doktora habilitowanego, a czterdziestu czterech pracowników uzyskało tytuł profesora.
Kontynuujemy przegląd różnych aspektów studiowania na kierunku leśnictwo, jedną z najwyżej ocenianych form zajęć, zarówno w ankietach studenckich, jak i we wspomnieniach naszych absolwentów są zajęcia terenowe, które realizowane są w większości na terenie Leśnego Zakładu Doświadczalnego. Witamy pana dyrektora Zbigniewa Gryzło, dyrektora Leśnego Zakładu Doświadczalnego i prosimy o kilka słów wprowadzenia.
Poza tą bazą ściśle leśną możemy się też pochwalić bazą stworzoną do szkolenia studentów, to znaczy jest bursa na kilkadziesiąt osób, około sześćdziesiąt miejsc, a cały ośrodek, centrum szkolenia to jest ponad sto miejsc noclegowych.
Na Wydziale Leśnym Uniwersytetu Rolniczego w Krakowie warto studiować. Zapraszamy.
Warto napisać pracę w Katedrze Zarządzania Lasami. Jezu. <laughs> Katedrę nie mogę powtórzyć.
Super, naprawdę fantastycznie. Ostatnie zdanie.
Do bani.
Proszę tutaj do pani.
Aha, dobra, to jest, czyli to ostatnie zdanie.
Mhm. Tak, ostatnie. Serdecznie zapraszam.
No bo trudno iść tyłem, tak? To sztucznie jest. Uwaga.
A mogę sobie ręce do tyłu założyć? Super.
Coś jeszcze? No, miało być króciutko.